Cześć, z tej strony Gracz Niedzielna, to jest 9. część Pograjmy w Metro Exodus. No i cóż, wyruszamy z naszego schronienia w cysternie na kolejną wyprawę. Tym razem chciałbym się udać do tego punktu zaznaczonego na tej małej wysepce. Niestety nie mam jakiegoś znacznika, żeby wam pokazać w dół od mojej lokalizacji w tej chwili. Ta mała wysepka i zobaczyć, co tam się dzieje. Bo nie wiem, o co chodzi. Kurde, te szczury znowu wyszły. Spawnują się chyba, tak mi się wydaje. No znowu jak ich będzie tyle, to będę miał problem. No, postaram się jakoś obejść. Łódki niestety nie mam. Co mnie tam ma? No ty? Sam tego chciałeś. Oho, ten mnie usłyszał. Ej, ej. O kurde, robi się niebezpiecznie. Te pouciekały? Kurde, zaraz mi się amunicja skończy, no. Tutaj gdzieś ten potężniejszy był. Gdzieś go słyszałem. A, jest tutaj. I to dwa. Kurde, szkoda, że amunicji nie zostawiacie. To były dwa... To były dwa... Jak oni się nazywali? Wartownicy. Nie uciekaj, poczekaj. O, wszedłem w radiację.
Kurde, tam było przejście, ale jak się tam dostać? Spróbuję jeszcze przedostać się tym mostkiem. Tylko niestety te mutanty mniejsze mnie zaatakują. Nie wiem, jak one się nazywają. Te to były wartownicy, a do łódki się dostanę. Łódka jest tam i łódką popłynę na tą wysepkę. Taki jest plan gry. Czy on mi się sprawdzi? To zobaczymy. Dobra, jest łódka. Muszę na nią wsiąść po prostu. Kurde, ta ryba tam płynie. No nie wiem, czy to za szczupak przerośnięty albo sum przerośnięty. Żebym na niego nie wpłynął tylko. Artiom, manewruj lepiej. Kurde, zahaczył się. Ten patroluje tutaj w zasadzie, to jakoś go opłynę. Kurde, kawał drogi mnie czeka na tą wyspę. No nic, ale będę musiał sobie jakoś poradzić. Ten wygląda na razie na jakiegoś tam nieporuszonego, ale zawraca, muszę mu zjechać z drogi. A trzeba się odpłynąć mu z drogi, żeby mnie nie zaatakował. Oj! Szturchnął mnie. I ja się kręcę, jakie dźwięki wydaje. Niestety radiacje się zaczynają.
Spójrzmy na mapę, czy daleko jeszcze. No niby niedaleko. Tutaj. Czyżby te opuszczone ruiny? Tam aż dwie łódki są. Czyżbym kogoś tu zastał? No niby ogniska się palą, nie? Ale nikogo nie słyszę.
И тут, гляжу, прет на нас дура эта. Здоровая, ревет, грохочет, дым во все стороны. Я только и успел, что Господь сохрани сказать, а уже и всю заставу нашу разметала.
No zobaczmy, jak oni zareagują.
Еле ноги унесли. Ты смотри, кто пожаловал. Ну, здравствуй, еретик.
А, еретик!
Пришел верных испытать, оружием своим нас запугать хочешь. Не выйдет.
Ишь, каков смельчак, в мирных людей ружьем тыкать! Но не выйдет у тебя ничего, не отречемся мы от Господа нашего!
Верно говоришь. Был бы смелый человек, так не грозил бы другим. А трус?
Ty, a gdybym umiał schować tą broń, to bym se...
Ишь ты, лампа бесовской не светит, ствол спрятал. Гляди, хоть и еретик, а все ж с человеческим обхождением.
Гляди, снова пугать вздумал.
А ты глянь, какая бронь у него, сразу видно нечестивая.
No dobra.
Воинам-подвижникам бы этакую. Но только чтобы ее отец Силантий осветил сначала, понятно. Так мы бы бандитам этим пришлым ни за что бы не уступили, ни депо, ни вышку, ничего. Все наше было бы, в капусту бы их покрошили.
Соблазн это, соблазн техникой, могуществом ее, все от сатаны.
Troszkę nawiedzeni są, no nie?
Это ты верно говоришь. А все ж таки...
Okej. Dobra, broń schowana, czy ja... Łaj, poparzę się. Miejscówka odkryta, to ja po to tu płynąłem, żeby dwóch wędkarzy amatorów znaleźć. No nie. Jeszcze nie odkryta miejscówka. Zajrzyjmy wobec tego do tej budy, może w niej coś jest.
Видал я еретика? Ветром прогнал.
To mogę przekimać. Magnetofonu nie zapuszczę. No jest stół warsztatowy. Naboi może trochę wytworzę, jeśli mam taką możliwość. Dobra. Chemikaliów nie mam. <clears throat> Powiedzmy tych. No niestety nie mam wystarczającej ilości komponentów. W szafeczce coś mają. O, 4 naboje, trochę komponentów. A, ten tu przypłynął. Ci się zmyli. O co tu chodzi? Na kłódkę zamknięte. Od środka? Nie. Może coś znajdę. O, to też zapieczone, niestety tego nie ruszę. Może w tym kontekście... O, tutaj czyjeś zwłoki. Czyżby to nasz rybak był? Okej, troszkę komponentów zdobytych. Co to jest? Destylarnia? Generator. Patrzcie. Niby rosyjski, a działa. No jestem w szoku. Chemikaliów trochę, może broń przeczyszczę. Mhm. Nie to. Mapa. O, odkryty ten punkt jako kolejny domek, w którym mogę sobie naprawić.
Wyposażenie, przespać się pewnie. No to teraz stwórzmy trochę amunicji. Apteczki są. Okej. Dobra. Tu wszystko wytworzone. Tu na razie wszystko. O, niestety brak materiałów. A chemikalia mi starczą na przeczyszczenie broni. O, niestety nie mam znowu komponentów. Kurde, brudne mam te giwery jak czort. Przez to pewnie są mniej skuteczne też. Dobra, czyżbym wszystko już przeszukał? Jak tam się dostać? Kurde. Tędy się nie przedostanę. Przy tamtym truposzu nic nie było niestety. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nic nie wziąłem. O, moment. Ten generator chyba może muszę uruchomić. Bo tam jest zamek elektryczny. Dobra, jeszcze raz spróbujemy perknąć tym generatorem. Chyba paliwa brakło, nic z tego nie będzie. Już go drugi raz nie uruchomię. O! Jest paliwo, dobra. No niestety. A tu? No dobra, w tych dwóch karnistrach nie było paliwa. Czyli się tam nie dostanę.
Okej. Jeszcze jakbym gdzieś znalazł karnister, to by było dobrze. O! A no właśnie, mogłem od razu uruchamiać, jak generator zadziałał. Tam nie będzie karnistra? Dobra. Jeszcze raz tu sprawdzę. O, jest karnister, ale niestety nie jest interaktywny.
Да, лодка тут выручает так, что ой-ой, без нее как без рук. Понятное дело, сом это пару раз нагнал страху, аж пот прошибло, чтоб ему гаду ни дна, ни покрышки. А по сухому все одно ходить опаснее. Бандиты, похоже, всерьез решили сектантов с моста выкинуть. Кругом их лагеря, на вагономойке, в развалинах неподалеку. Да еще и на лэп засели. Лютуют, страсть. Сектантов, как тех курей режут, жалко их. В общем, и фанатики мне поперек горла, но эти еще хуже.
Dobra, odtworzone. Tu mogę się przekimać. O! Kurde, ten karnister by mi się przydał. Ja nie wiem, czy... No niestety, karnistra nie wezmę. No dobra, spróbuję wyczyścić broń przynajmniej. Może teraz się uda. A, nic z tego. Koszt czyszczenia. Nie mam materiału. Cały czas. No dobra, jakbym znalazł gdzieś paliwo. Oni tu nic nie mieli. Tak, no chałupa jest podłączona ewidentnie do tego generatora. A generatora nie uruchomię, bo nie mam paliwa w nim. Jeszcze obadam ten zbiornik. Ale... O! Cicho, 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 cicho.
Jest paliwo. Gra muzyka. Gra muzyka. Na chwilkę starczy. Dobra, pędźmy wobec tego do tego domku. Póki udało się. Dobra. Jest trochę zasobów wziętych. Wszystko się przyda. W tak ubogim środowisku różne zasoby. Wszystko się przyda. Domek widać już dawno opuszczony. To jeszcze idzie. Tu, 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 tu. Ale stąd już nic nie wezmę. Chyba wszystko, co było do pobrania, to wziąłem. Dobra, generator przestaje działać. No cóż. Generator przestał działać. Dobra, wyczyścimy broń. I chyba tym razem wrócimy do Aurory. Chociaż nie, tu możemy się przekimać i udać się w następną wyprawę. To jest, to jest, to jest, to jest. Czyść. O kurczę. Cały czas nie mam odpowiedniej... A nie, zaraz. Dobra, wyczyszczony. Teraz ten. No. Okej. Ta jest czysta.
Dobra, spójrzmy na mapę. Ole potwór. Widać było pysk. On tu czyha na mnie. Dobra, czyli jak najkrótszą drogą trzeba wrócić do torowiska. Już torowiskiem biec w kierunku... Ej! Artiom, co ty robisz? Dobrze, że łódka była, nie? Pierdzielił się do wody. Niech on sobie tam spokojnie pływa. A ja przepłynę do drugiego brzegu, po to, żeby się wydostać na torowisko. Na nasyp kolejowy. Kurde, jak on tam warczy. O, licznik Geigera się zaczyna odzywać. A, ja sobie zapomniałem jeszcze maskę naprawić. Co tam się tak wydziera? Zaraz, zaraz. Maska do naprawy. Koszt naprawy, ok. Tutaj na razie żadnych ulepszeń nie możemy wprowadzić, spoko.
Dobra, to może czas się przespać, niech ten kniaz jeszcze tam pocuwa. I dalszą część wyprawy już odbędziemy kolejnego dnia. Ja wolę zawsze rano zaczynać, bo boję się, że mnie noc nastała. Jednak wolę się zmierzyć z ludźmi niż z mutantami. Chociaż teoretycznie ludzie są przebieglejsi, tak? Niż mutanty. No dobra, Artiom, wstawaj. Okej, dobra. To w tym momencie zakończę ten odcineczek. Dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy dotrwali do tego momentu odtwarzania. W przyszłym odcinku już udamy się właśnie w kierunku portu, w kierunku terminala właściwie. Te trzy znaki zapytania rozkminimy i myślę, że ten obszar będzie już przeszukany. Także, o, widzicie, łódki są na mapie zaznaczone, ja nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, to cóż, tak jak mówiłem, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zapraszam na oglądanie kolejnego odcinka Metro Exodus. Do usłyszenia, cześć i czołem.